Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj wyciągnąć karty na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla osób urodzonych w znaku wagi. Co czeka wagi w styczniu? Wyciągnę, tak jak zawsze, trzy karty: aurę miesiąca, sprawy miłosno-uczuciowo-związkowe i sprawy zawodowo-finansowe. Waga i styczeń. Aura miesiąca. Cesarz. Co czeka w związki? Król buław i sprawy finansowo-zawodowe, paź kielichów. Bardzo fajny, bardzo fajny styczeń, bardzo fajny początek roku, dobry, serdeczny, stały. Czwórka jako cesarz, ale mówimy tu o energii czwórki. Czwórka jest takim konstans, z pełnością, tak jak cztery koła w samochodzie, czterech do brydża. Także tutaj jest ewidentnie taka pewna stałość, czyli jeżeli było dobrze, to będzie dobrze, jeżeli było źle, to na pewno się poprawi, bo jednak cesarz mówi, że, że coś tam będzie dobrze. Karta ta, ponieważ są trzy karty w dodatku męskie, drogie, drogie wagi, patrzcie na swoich partnerów, ojców, braci, dziadków, wujków, ta, bo styczeń będzie u Was pod, w energii męskiej. Być może, że to Wy, drogie wagi, będziecie musiały założyć spodnie i być głową rodziny i decydować i czasami nie czuć tego wsparcia mężczyzn, ale być może, że wasi mężczyźni będą potrzebowali wsparcia. Patrzcie, bo być może, tak jak mówię, czy syn, mąż, brat, ojciec, dziadek mogą potrzebować nie tylko takiego wsparcia w sensie zrobię zakupy dla starszego pokolenia, czy przyjdę, porozmawiam, ale może będą potrzebowali waszego takiego wsparcia emocjonalnego, pocieszenia, bo faceci też cierpią i nawet, wiecie, od małego jest spaja, wpajane w chłopców, nie wolno ci płakać, bo jesteś chłopcem, bo jesteś mężczyzną, nie masz się, nie płacz, bądź męski. No i dlatego mężczyźni częściej popełniają samobójstwa. Dlatego czasem ten twardy mężczyzna potrzebuje wsparcia, aczkolwiek tu jest takiego wsparcia, wiecie, psychologicznego, psychiatrycznego, wsparcia, wsparcia emocjonalnego, ale tu są silni mężczyźni. Poza, poza paziem kielichów, który jest młokosem, tu są silni, twardzi faceci. Co jeszcze do, odnośnie cesarza? Cesarz lubi się o, otaczać, lubi otaczać się pięknymi rzeczami. On lubi, ale moment, moment, on yy, dlatego, żeby się pochwalić. On mm, lubi mieć tło. On lubi być, że tak powiem, autorytetem i stara się być autorytetem. Zresztą są tu dwie karty autorytetów, więc być może będziecie albo wy staniecie się autorytetami, drogie wagi, albo do was, albo wy będziecie musieli iść do mężczyzny autorytetu i poprosić, zapytać się, poprosić o, też o wsparcie.
Mm. Co jeszcze cesarz? Cesarz, cesarz, jeżeli chodzi o finanse, też jest całkiem niezły i cesarz goły raczej rzadko, rzadko bywał w historii. Natomiast co jeszcze cesarz? Tak jak mówię, lubi, lubi pokłony, lubi, jeżeli będziecie załatwiać sprawy zawodowe, to pamiętajcie, że idąc do cesarza fajnie mu sprawić jakieś coś miłego, komplement, słówko, pochwalić, yy, powiedzieć wow, bez ciebie ani, panie szefie, bez ciebie to ani, ani i na pewno będzie dużo spraw załatwionych. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, mężczyzna z drogi, z podróży, z yy, kierowca, facet, który jeździ, yy, dużo zamieszania, dużo takiego niecierpliwości, dużo, dużo yy, energii też erotycznej. Natomiast pod koniec miesiąca możecie być po prostu taką też niepewnością, bo tutaj też będzie w związku niepewność, to znaczy nie taka niepewność, że nie wiem tego, tylko wy nie będziecie wiedzieć, co dane, w danej chwili, tu nie będziecie mogli nic zaplanować z partnerem, bo albo partner będzie bardzo spontaniczny i będzie wasze to, te plany zmieniał, albo na zasadzie będzie niespodzianka. I wiecie, nie zawsze ta niespodzianka jest fajna, jeżeli na przykład wy się szykujecie, przykładowo daję, ja wiem, że jest zima i ten na przykład, nie wiem, jesteście przekonani, że będzie, zabierze was na wycieczkę na grilla, po czym się okazuje, że idziecie do tak <clears throat> ekskluzywnej restauracji, że wy w dresie i w, że tak powiem, bluzie i w adidasach wyglądacie jak, no, kwiatek do kożucha. A więc tu możecie być właśnie taką nie, brakiem takiej niepewności, e, zmęczeni w pewnym momencie. Tak jak zresztą król buław jest zmęczony. Fajny, erotyczny, naprawdę czas. No, będzie się działo. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, wyjście za czyich pleców, przedstawienie się, pokazanie się, być może będzie, staniecie przy, przed cesarzem, dlatego warto się prze, przygotować do tego występu, e, mając e, gdzieś tam, w, jak to się mówi, w asy w rękawie pod tytułem smaczki dla cesarza, żeby go podłechtać, żeby go tak, e, wiecie, e, dopieścić słownie, e, bo żeby on się poczuł taki ważny, bo cesarz musi się poczuć ważny. I wtedy wy ugracie. Być może sprawozdania, może rekrutacja, jeżeli się staracie o pracę, to, to na pewno zostaniecie zaproszeni do tego, żebyście się przedstawili gdzieś tam w swoim, przed, przed, przed tego. To nie będzie tylko na zasadzie wysyłania C V, ale również będziecie musieli się pokazać, przedstawić i zaprezentować. Dobry, fajny czas w styczniu. Wszystkiego dobrego, drogie wagi. Do zobaczenia.